Cześć kochani! Jako że będę za chwilę pakowała plecak na jutrzejszy wyjazd, to postanowiłam przy okazji nagrać dla Was zawartość mojej kosmetyczki, tej, którą już Wam pokazywałam i którą mogliście jakiś czas temu oglądać. Ona towarzyszy mi stale w torebkach czy plecaku, ja ją tylko przekładam. Jak widzicie, ma już takie różne zniszczenia. I tak to wygląda z tymi kosmetyczkami do torebki, że one służą mi przez jakiś czas, a potem po prostu już się nie nadają do niczego i lądują w koszu. Mam <laughs> zapas, nie kupuję ich specjalnie, korzystam z tego, jak jakąś dostanę albo gdzieś tam ktoś mi coś da. Więc po prostu używam tego, co mam. Nie kupuję specjalnie, nie wybieram. Chyba w swoim życiu kupiłam dwie kosmetyczki, takie, które posiadam. Ta akurat kosmetyczka jest Yves Rocher, dostałam ją kiedyś do zakupu. W jakiś tam, tutaj powinien być jakiś dzyndzel, który też się już urwał. Zatem zaczynamy. Co mam w tej kosmetyczce? Mam w niej krem do rąk w wersji takiej mini. To jest akurat krem Eveline. I ja te kremy kupiłam tak od tak, a przypadły mi do gustu. Zwłaszcza ta wersja awokado tak się pasuje mi zapachem, działaniem, więc tutaj ona jest. Rzecz obowiązkowa i niezbędna w mojej kosmetyczce, bez której praktycznie nie wychodzę z domu, to jest pilniczek do paznokci. I tutaj mam taki rewelacyjny pilniczek, który jest papierowy i on ma takie plastikowe etui, jak widzicie, już zdarte. I jak ten pilniczek się zużyje, to po prostu wykorzystam to etui na coś innego, a papierowy pilniczek teraz nie zamknę. Świetnie. A papierowy pilniczek wyrzucę. Fajnie, bo ta szorstka powierzchnia nie rysuje mi innych rzeczy, które mam tutaj w torebce, więc no taka duża zaleta. Następna rzecz, grzebień. Grzebień, którego właściwie nawet nigdy nie używam, ale noszę ze względu na to, że wcześniej nosiłam szczotkę i nosiłam tą taką podróżną wersję Tangle Teezera, który jest dosyć ciężki, zajmuje sporo miejsca, więc wymieniłam na drewniany grzebień. Raz na 100 lat się przydaje, więc no, na wszelki wypadek niech będzie. Oczywiście w mojej kosmetyczce znajduje się lusterko. Jak sami widzicie, ono już jest w prawie opłakanym stanie, nawet się już nie chce domykać, bo jest wykrzywione. To lusterko jest ze mną blisko 20 lat już, więc ma swoje lata, ale sprawdza się nadal. Nie rysuje się to szkiełko w środku, jest takie zamknięte, więc póki działa, to ze mną zostanie.
Co tu jeszcze mamy? Barwiony balsam do ust i to jest taka pozycja, która nie do końca jest stała, nie zawsze ze mną jest, więc albo noszę barwiony balsam do ust, albo noszę po prostu zwykły balsam i jakąś pomadkę. Zależy, co akurat używam i co akurat stosuję. Teraz mam wrzucony do kosmetyczki balsam, a gdzieś tam w torebce wrzucam sobie jeszcze aktualną szminkę, której używam, więc to tyle. Długopis. Długopis musi ze mną być. Planuję wymienić długopis na pióro, ale jako że na razie mam duży zapas długopisów i chcę je wypisać, wykorzystać i się ich pozbyć, to po prostu piszę tym, co mam, a naboi do pióra jeszcze na razie nie kupuję. Wyciągnę sobie tutaj takie drobiazgi, bo będę tu przechodzić do rzeczy ważnych i ważniejszych. Ściereczka do okularów, rzecz niezbędna każdemu, kto chodzi w okularach. I oprócz tej ściereczki do okularów mam tutaj też mokre chusteczki do okularów, dlatego że ja nie potrafię używać tych mokrych chusteczek solo. Zawsze, ale to zawsze mam potrzebę potraktowania potem okularów suchą chusteczką, więc to jest taki duet. Zamiast płynu w buteleczce noszę sobie jednorazowe chusteczki i taką jedną wielorazową. Oczywiście ja tych chusteczek wielorazowych mam milion w domu, bo dostaję je do każdych okularów, jakie kupuję. Kilka kupiłam sobie sama, kilka dostałam do jakichś tam, nawet nie wiem do czego, ale dostałam do jakichś jeszcze czyszczenia ekranów i innych rzeczy, więc tych chusteczek mam masę, ja sobie po prostu co jakiś czas wymieniam. Tylko nie wiem, czemu to wszystko się nie znajduje w woreczku, chociaż powinno, ale już mniejsza z tym. Mam chusteczkę zmywacza do paznokci, chociaż te paznokcie rzadko maluję, więc taki raczej nieprzydatny jest, jak widzicie, już zniszczony bardzo. Mam gumy do żucia, bo jak się ma chorobę lokomocyjną, a się gdzieś czasami jeździ, to dobrze tą chorobę lokomocyjną czymś zabić. Ogólnie lubię żuć gumy, więc wolę gumy niż tiktaki, więc no, mam zapas. Akurat wersja porzeczkowa, bo takie najbardziej lubię. One są chyba najmocniejsze. Jedziemy dalej. Co ja tu jeszcze mam? Dawno tu nie grzebałam tak do końca, ale coś tu jest. Gumka i wsuwka, czyli coś, co służy mi tak awaryjnie do związania włosów, do podpięcia ich, do ogarnięcia grzywki. I zdecydowanie powinnam mieć tu jeszcze jedną wsówkę i nie wiem, dlaczego jej nie mam. Może komuś dałam po prostu, więc muszę sobie uzupełnić. Ale wsówka i gumka gdzieś tam się sprawdzają, czasami się przydają. Mam tutaj jeszcze w mojej kosmetyczce i sprawdzam właśnie, jak to jest, zegarek.
Taki zegarek, którego normalnie często nie noszę i nie jest mi jakoś specjalnie żal, że on tutaj leży nieużywany. Sprawdzam co jakiś czas, czy on w ogóle działa i jak działa, to dobrze, jak nie działa, to go zastępuję innym. Bo czasami tak się zdarzy, że jadąc gdzieś zapomnę zegarka, a ja bez zegarka się czuję jak bez ręki, albo gorzej, bo bez głowy, więc po prostu wtedy sobie wyciągam. I czasami też się zdarza, że jak jadę gdzieś na dłuższy czas, albo na weekend, albo na jakiś wyjazd, to też zegarka zapominam, bo skleroza i wtedy mam po prostu ten, mogę go sobie założyć. Mam również zapach. To jest akurat woda toaletowa, taka w rolonie. To jest L'Occitane Verbena. Ja rolonów nie lubię, wolę takie psikane, chociaż muszę przyznać, że one mają ogromną zaletę taką, że jak się ich używa gdzieś w miejscu publicznym, to robi się to dyskretnie, a nie psika się tym zapachem na całą okolicę. I nie wszyscy wiedzą, że się właśnie poperfumowało. Ale to też jest <laughs> takie coś w razie zapomnienia albo w razie wypadku. Jak widzicie, ona już jest używana, więc to nie jest tak, że ja ją trzymam i nie używam. Ona już jest używana, więc czasami się przydaje. Mam kawę, 3 w jednym. Kawę piję rzadko, ostatnio częściej, ale nie przepadam za nią. Kiedyś coś, jakoś tak było, że gdzieś kiedyś pojechałam, nawet nie pamiętam dokładnie gdzie. Strasznie się czułam taka zmęczona i miałam ochotę napić się kawy, a tej kawy nie miałam, więc po prostu wrzucam sobie. I nie miałam też możliwości jej kupienia, bo gdybym miała możliwość kupienia, to bym sobie kupiła. Ale więc taką saszetkę wrzuciłam sobie do kosmetyczki. Co tu mam jeszcze? Mam jeszcze zestaw pierwszoratunkowy. Podpaska, środki przeciwbólowe i kawałek lepca, który jest dziwnie zniszczony, więc pewnie trzeba go będzie wymienić, ale to są takie rzeczy, które zawsze się przydają i zawsze mam ze sobą. A na koniec namierzyłam, jak przebrałam już wszystko, zestaw spinek i wsuwek. To już przynajmniej wiem, skąd się ta wsówka jedna wzięła, ona mi po prostu wypadła tutaj. Tutaj mam kilka spinek i wsówek i nie wiem, po co mi tak dużo tych spinek. 4 aż i 3 wsówki. Ale może dlatego, że wcześniej miałam krótsze włosy i nie aktualizowałam zawartości kosmetyczki, więc ja po prostu sobie wyjmę ze dwie spinki.
Wyjmę sobie po prostu dwie spinki, które nie są mi potrzebne. Zostawię te trzy wsówki, bo ich tak w domu nie używam, a z czasów, gdy miałam bardzo długie włosy, mam po prostu tony wsówek. I wrzucę sobie to do tego jednego woreczka. Jak widzicie, woreczki są zniszczone, bo ja tutaj nie ogarniam tego, czy one są jakieś super ładne, czy nie. One mają mi służyć i spełniać swoje zadanie. Dopóki te woreczki są całe, dopóki się da w nich cokolwiek trzymać, to one po prostu tak jeżdżą ze mną do końca swojego żywota po prostu. I wymieniam je dopiero wtedy, jak już muszę i nie ma innego wyjścia. O. I to jest tyle, cała zawartość mojej kosmetyczki. Nie ma tu żadnej rzeczy, o której bym zapomniała i którą wyjęłam, a powinna się znaleźć w tym zestawie. Lepiec jest do wymiany, więc zaraz to sobie zrobię i właściwie to jest tyle. Podzielcie się ze mną informacją, czy wy coś takiego nosicie, czy macie taką kosmetyczkę w swojej torebce, czy sięgacie po nią, czy używacie, czy raczej wrzucacie rzeczy luzem do torebki i przekładacie to za każdym razem, jak zmieniacie torebkę, albo w ogóle nie zmieniacie torebki i to nie jest Wam potrzebne. I ja dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Do zobaczenia w następnym filmie. Oczywiście zapraszam Was do komentowania tego filmu, do lajkowania go oraz do subskrybowania kanału. Do zobaczenia. Pa!